Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj są ze mną moi znajomi.
Elo.
I gramy w gierkę Fruit College Simulator, w której zbieramy owocki. Ki? Czy na, na pierwszym świecie możemy jabłuszka zbierać taką łopatką i dają nam plus jeden, a ple, plecak mamy dwadzieścia pięć kolejności.
Jak coś, to ja Ja mam pięćset.
A macie jakieś kryształy? Bo ja dostałam za jabłuszka sto.
Ja nie, ale za niedługo kupuję lepszy ten.
Co lepsze? Co lepsze kupujesz?
E, ten, ten, e, e, plecak.
Aha.
Zresztą mam popcorn, więc sobie zjem.
Aha. Kod mi nie działa, fajnie.
Nie. Najlepiej w życiu normalnie.
Yy, aha. Dobra. Yy, widzowie, przepraszam was za to, że wam pokazuję stronę z kodami. To nie moja wina, że yy, nie chcę takich nudnych odcinków. O, odpisałeś mi. W końcu. Po dłuższym czasie.
To naprawdę kodujesz sobie tak jak w tym, wiesz, mining.
No, ale tym razem my przez stronę. To jest całkiem coś innego, wiesz. Bo wtedy z YouTube'a były, a teraz przez, przez stronę.
A nie mogliście innej gry wziąć?
W sumie jak chcesz, to możemy nowy odcinek nagrać.
No to jest trochę nudno, tylko owoce zbierać czy co.
Dobra, to wyłączam do nagrywania, to